Cześć, witajcie, ja jestem NatanezSay. Dzisiaj przedstawię wam trzy największe skandale w Pokemon Go. Pamiętajcie, nie jestem żadną kopią Boxdela. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Pokemon Go wysyła po Pokemony w różne miejsca. Niektóre raczej nie pasują do rozgrywkowej strony gry. Przykładem może być Muzeum Holokaustu. Tak, to właśnie tutaj kilkoro użytkowników gry znalazło szwendające się po placówce stworki. Można tutaj chociaż wymienić Doła czy Rattata. Andrew Hollinger, dyrektor do spraw komunikacji w Muzeum Holokaustu w Waszyngtonie, uprzejmie poprosił, by jednak zachować szacunek do tego miejsca i nie łapać tam Pokemonów. Stwierdził też, że postarają się, by placówka zniknęła z mapy w Pokemon Go. Choć informacja o wielkim wypadku drogowym, jaki miał spowodować jeden z użytkowników Pokemon Go w Stanach Zjednoczonych, okazała się nieprawdziwa. Ludzie jeżdżący ze smartfonem w rękach w poszukiwaniu kolejnych stworków to już prawdziwa plaga. Zauważył to Departament do Spraw Ruchu na Autostradach w Tennessee, która wydała stosowne oświadczenie przypominające graczom, że takie zachowanie z kółkiem jest szalenie niebezpieczne. Pokemony są wszędzie. Nic dziwnego zatem, że można je spotkać przykładowo w szpitalu, kiedy twoja żona akurat oczekuje na wydanie na świat potomka. Tak było w przypadku Jonathana Terriota, który znalazł Pigdeya przy boku swojej żony, kiedy ta czekała na cesarskie cięcie. To jednak nie jedyny przypadek Pokemonów pojawiających się w dziwnych miejscach. W sieci coraz więcej razy można znaleźć screeny z gry pokazujące Pokemony pojawiające się podczas ceremonii, na przykład ślubu czy pogrzebów. Więc to by było na tyle. Możecie mi napisać, czy odcinek się Wam spodobał. Jeśli chcecie, możecie zasubskrybować mój kanał. Więc dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnych materiałach. Cześć!